Muszę się, wie pan, przygotować do takiego publicznego wystąpienia. Tu nie chodzi o baner, który tam był zawieszony, tylko o treści na tym banerze.
Dlaczego pan nie chciał się poddać badaniu na zawartość alkoholu?
Nie wiem, co policja twierdzi. Ja przecież byłem na policji. Policja mnie zwolniła. Ja mam protokół zatrzymania u siebie, gdzie w ogóle nie ma takiej adnotacji. Gdzie w ogóle nie ma takiej adnotacji. Gdzie w ogóle nie ma takiej adnotacji.
Mężczyzna był pijany w momencie, kiedy został przez policjantów zatrzymany, tak?
Niestety mężczyzna odmówił się poddania badaniu na zawartość alkoholu w wydobywanym powietrzu. Jednak dla nas to nie ma większego znaczenia z uwagi na to, że został zatrzymany na gorącym uczynku, kiedy ciął ten baner.
Ale rozumiem, że sama chęć policjantów zbadania go alkomatem wynika z tego, że czuć było od niego woń alkoholu, albo widać było po nim, że jest on po prostu nietrzeźwy.
Tak, była wyczuwalna woń alkoholu, mężczyzna nie poddał się badaniu.
Mężczyzna jakoś tłumaczył, dlaczego zaczął niszczyć ten baner?
W żaden sposób nie złożył wyjaśnień, dlaczego to zrobił i dlaczego tak postąpił.